A, co tutaj się dzieje? Co ja tutaj w ogóle robię? Dlaczego ja w ogóle wchodzę? Nie wiadomo gdzie. Cześć, oczywiście ja jestem Vince McMahon, goddammit, ale dlaczego ja tu zostałem wezwany? Chyba na jakąś walkę mi się wydaje. Mimo że ta seria już kompletnie się zamknęła, ale już mnie to nie obchodzi. Ale dobra, jestem tu rozgrzany, rozgrzałem swoje mięśnie i kto jest tu moim rywalem, bo nawet nie mam zielonego pojęcia. O kuźwa, to ty Undertaker? No niemożliwe. Dlaczego ja z tobą walczę? Zaraz, to ty! Przecież ja cię pokonałem. Pokonałem cię, nie pamiętasz? Przecież cię nawet wtedy zwolniłem, a przecież ty wracasz ze mną z zemstą, no to jest niedopuszczalne, goddammit. Nie powinieneś w ogóle nawet myśleć o walce ze mną, no ale już dobra. Widocznie ktoś mi tu zaklepał tą walkę, może nie wiem, może kurde, ktoś i nie wiem. O chwila! Puszczają moją muzykę jeszcze raz? No dobra, no niech będzie. O cześć synu. Dobrze, że jesteś po mojej stronie, bo przynajmniej bardzo łatwo wygram ten pojedynek. A to jest bardzo ważne, ponieważ ja mam nie wiem ile lat. No co się tak dziwnie patrzysz? No co, ja jestem z tobą, a ty będziesz ze mną, mam zresztą nadzieję. Mimo że nie mamy ze sobą zbyt dobrych kontaktów, ale no dobra. Ja ci daję w tym momencie łapkę w górę i ja w ciebie wierzę, że no dobrze mnie przypniesz i że będziemy mogli z tobą walczyć. A z tobą, Meru, jeszcze się policzymy. Dałem ci raz wygrać, ale no nie dam ci tym razem tak łatwo wygrać, bo ja jestem kuźwa Vincent Kennedy McMahon. Ja nie mogę tak łatwo przegrać z tobą, dlatego chodź mi tu, o kurde. Masz tutaj, no, właśnie cię popchnąłem. I jeszcze raz cię popchnę, bo tak nie może być. I dam ci teraz kopniaka, znaczy, chciałem powiedzieć nogę, bo muszę cię złamać. A masz tutaj piękny cios. No co, no musiałem tak zrobić. To się nazywa rozgrzewka. I co mnie tutaj właśnie w tym momencie laguje? Nic z tego, nie ma mowy. O kurde, o, to bolało, wiesz o tym? I dlatego cię jeszcze raz albo sobie polecę. Chodź mi tu. Dobrze, masz ciosa, jeszcze raz. Uciekam stąd, bo kurde, a masz. Jeszcze raz ci dam. To powinieneś mi wypłacić, kurde, 10 tysięcy dolarów za to. Co ty robisz, Angel? Nie powinieneś mi tego robić, kurczę. Ała, to bolało, ała. A sam każe, aj, nie wyszło mi to. A, chciałeś mi zrobić dobry job, nie? Ale ja ci nic z tego nie zrobię. Chodź mi tutaj. Syn, dlaczego widzicie? O, właśnie, Stone Cold, widzisz, jak to się robi? Właśnie tak się to kurde robi, a nie powinieneś właściwie. O kurde, brawo, brawo, to mi się podobało. Teraz cios ci zrobię w stylu Mike'a Tysona i to akurat jest dobre, bo Mike Tyson sam mnie tego nauczył i no, wiem o tym, co trzeba zrobić. A masz! Teraz sobie jeszcze raz do ciebie poleciał, ale no, tym razem mi znów nie wyszło. O, moja twarz, kurczę.
Wiesz co, teraz będę miał przez ciebie wiecznego siniaka. Nie, nie, moje nerki, kurczę, ała. I teraz moja szyja. Shane, kuźwa, pomóż mi, bo on mnie tutaj niszczy. Jesteśmy zresztą na hit, na gali, która jest dla ciebie idealna, bo nie było cię przecież na WrestleMania, ale stawiam cię specjalnie na hit po tym, co zawalczyłeś, bo naprawdę. Żeby zrobić jeszcze jedną świetną akcję, to ty mi to wdajesz, rope break, Shane. Przypinaj szybko, wyliczaj mnie. Raz, dwa, trzy. No co ty, Shane, robisz, kurde? Co ty, kuźwa, robisz? Chodź mi tu, masz za karę. Masz dobrze mnie przecież. To nie wyszło dobrze. O, Shane, co ty wyprawiasz? Masz jego niszczyć, a nie mnie. Kurde, a muszę stąd sobie iść. Nie wyliczaj mnie. A. Dobra, jeszcze raz dam ci nogę, bo... Boże, co ty mi tu rope breakiem tu walisz? Tu nie ma żadnych rope breaków, nawet nie mogłem niczego sobie zaliczyć. Dobrze, jeszcze raz Lou Thesz Press ci zrobię i jeszcze raz ci tutaj zrobię nogę. Ej, Eddie Mero, w ogóle słyszałeś o jakiejś sesji dla klubu Go-Go? Bo myślę, żebyś tam pasował idealnie. O Jezu, oboje żeśmy padli. Ale nie szkodzi, nie szkodzi, ja mam wytrawne mięśnie jak na 70-latka, że mogę to spokojnie zrobić. Jeszcze raz ci dam co, wiem, powtarzam się, ale co ja mogę zrobić? Ja mam tylko to w asortymencie i jeszcze raz ci to zrobię. A teraz chodź mi tutaj. No może nie w tą stronę, ale w tą. Masz stunner, Stone Cold, widziałeś, jak to się robi? Widziałeś, jak się robi z tego stunnera? Właśnie tak. Raz, dwa i trzy. Dzięki wielki Shane, dzięki, postawię ci piwo przy okazji. A tobie, Mero, dziękuję za dobrą walkę. Przynajmniej się odwdzięczyliśmy za tamtą WrestleManię. A jestem dumnym zwycięzcą, tak jest. Jestem bardzo zadowolony. A teraz tak, pieprzyć was wszystkich, wszystkich was pieprzyć, bo ja jestem tu najlepszy, bo jestem najlepszym zapaśnikiem na świecie, bo jestem Vincent Kennedy McMahon, goddammit.